Cześć, witam Cię na kolejnej lekcji poświęconej nauce języka angielskiego. Ja nazywam się Paweł Tomicki i dzisiaj pomówimy sobie o konstrukcji had better. Zatem zacznijmy. Had better znaczy lepiej żebyś albo będzie lepiej jeśli. Jest to więc taka porada, coś podobne do słowa should, do czasownika modalnego should, czyli powinieneś. Na początek kilka ważnych informacji. Had better równa się apostrof d better, czyli na przykład I'd better, you'd better. Nie ma formy you would better. Ten apostrof d pod tym nie kryje się would, ale kryje się had. Nie ma także formy przeczącej hadn't better. Tak na razie się umówimy, a potem powiem o takim drobnym wyjątku. Druga informacja, had better nie używany jest zwykle w pytaniach. Had better nie służy do wyrażania uprzejmej sugestii. Had better używany jest do mówienia o najbliższej przyszłości. Czym tak naprawdę jest ten had better? Zobaczmy dalej. Zastosowanie pierwsze. Had better mówi o takich mocnych zaleceniach, poradach. Na przykład, you'd better tell Dad what's happened to this car before he finds out. Lepiej powiedz tacie, co stało się z jego samochodem, zanim sam się dowie. Jest to więc taka osobista rada, takie mocne zalecenie, co ktoś powinien zrobić. Inna sytuacja to na przykład jakaś nagląca sprawa. Można mówić ze słówkiem had better do samego siebie. Oops, I'd better go to work now. It's getting late. Lepiej już pójdę do pracy, robi się późno. Do osoby ty brzmiałoby to na przykład you'd better go to work. Had better często sugeruje też, że zanosi się na coś negatywnego, jeżeli my nie posłuchamy takiej rady. Może mieć więc nasza had better taką sugestię ostrzeżenia albo jakiejś groźby, czasami niekoniecznie bezpośredniej. You'd better give me the money back or you'll be in trouble. Lepiej oddawaj forsę, albo będziesz miał problemy. Oraz ostrzeżenia, na przykład you'd better behave yourself if you don't want to lose your computer. Lepiej zachowuj się, jeżeli nie chcesz stracić komputera. I ostrzeżenie z innej perspektywy. You'd better not eat the mushroom or we'll have to go to hospital. Lepiej nie jedz tego grzyba, albo będziemy musieli jechać do szpitala.
Zatem had better nie jest taką uprzejmą poradą, jest czymś bardziej zdecydowanym i w jakiś sposób odróżnia się od słowa should. You'd better drive slowly in cities. Lepiej jeździ powoli w miastach. Tutaj radzimy komuś bliskiemu, nie ogółowi osób. Nie mówimy, że ogólnie ludzie powinni tak jeździć, tylko ty akurat powinieneś tak zachowywać się na ulicach. Jest to więc taka rada personalna, dosyć mocna rada, dużo silniejsza niż should. A propos should, służy nam do takich ogólnych rad, na przykład drivers should drive slowly in cities. Kierowcy powinni jeździć wolno w miastach. Więc tutaj nie mówimy już tylko do jednej osoby, nie mówimy w sposób mocny, nie stosujemy takiej silnej i zdecydowanej porady, mówimy ogólnie, kierowcy powinni, jest taka powinność. A teraz jakie błędy możemy popełnić w zdaniach z wyrażeniem had better? Lepiej niech zmieni pracę albo nigdy nie kupi mieszkania. He'd better to change his job or he'll never buy a flat. Czy tutaj jest jakiś wyraz, który czasem nie przeszkadza? Jest to słówko to. Po he'd better dajemy od razu bezokolicznik. He'd better change his job. Lepiej nie chodź na boso, jeśli nie chcesz być chory. You hadn't better walk barefoot. Czy tak naprawdę powiedzielibyśmy? Po had better ma być jakieś przeczenie między tymi wyrazami. You had better not. Poprawną odpowiedzią jest you had better not walk barefoot if you don't want to be ill. Czyli to nasze przeczenie wędruje na koniec naszego wyrażenia i nie jest skracane z operatorem had. I jeszcze jedno zdanie. Lepiej, żeby twoje dzieci nie używały ostrych przedmiotów, ponieważ mogą się zranić. Your children would better not use sharp objects. W tym zdaniu jest pewien błąd. Polega na tym, że had better to nie would better. Czyli czasami, gdy widzimy you'd better, u apostrof d, możemy przez chwilę sobie wyobrażać, że jest to would. Natomiast nic podobnego, jest to wyłącznie had. Your children had better not use sharp objects because they may hurt themselves. I takie ciekawostki na koniec. You better not forget it. You better not. Czy w tym zdaniu nie brakuje ci czegoś? Nie brakuje nam czasem you had better not? Oczywiście, że tak. Natomiast nieformalnie można również tak się wypowiadać. Jest to taka mowa potoczna, bardzo potoczna, mowa szybka. I drugie zdanie. I better stay at her place.
Lepiej będzie, jak zostanę u ciebie. Czyli I better stay, lepiej jak zostanę, zostało znów pozbawione słówka had. Zatem nieformalnie możemy użyć samego better bez had. Jedynym, ale rzadkim użyciem had better w pytaniach są sugestie. Mówiliśmy wcześniej o tym, że had better nie wystąpi nam w pytaniu, ale jest to sobie taki, powiedzmy, wyjątek. Jest to bardzo rzadko używane, ale jednak jest to używane. I tutaj rozmówca nie zadaje właściwie pytania, tylko zachowuje taką formę grzecznościową, stara się być uprzejmym i wtedy pyta. Hadn't you better go to the airport? Your plane leaves at 7 p.m. sharp. Nie powinieneś już czasem jechać na lotnisko? Twój samolot odlatuje o 19. Czyli wyjątkowo w pytaniu damy sobie hadn't, natomiast nie pytamy w sposób had you not better go now? Ta konstrukcja jest naprawdę rzadka. Proponuje się zamiast jej używać shouldn't you go to the airport? Shouldn't you be at the airport? Co byłoby całkiem pokrewne, ale dużo bardziej popularne w użyciu. Traktujmy więc sobie had better do wyrażania rad, a wyrażanie ich jest twierdzeniem, a nie pytaniem. No dobrze, to tyle na temat had better. Tutaj będziemy się dzisiaj zatrzymywać. Ja też mam dla Ciebie pewną poradę. You'd better help your mom in the kitchen, or you'll eat sandwiches for lunch next time. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że lekcja się podobała i że była przydatna. Jeżeli tak, będę wdzięczny za jakąś łapkę w górę czy subskrypcję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na pewno będą nowe. Dziękuję, do usłyszenia.